Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 5 podstawowych emocjach, a jest to strach, wstyd, gniew, smutek i najważniejsza moim zdaniem radość. I to jest 5 podstawowych emocji, od których odchodzi wiele, wiele innych. Naprawdę jest ich kilkaset bądź nawet kilka tysięcy naszych emocji. I teraz mam do Ciebie jedno pytanie. Co w tym momencie czujesz? No, zastanów się dobrze. Jeżeli powiedziałeś, że czujesz się dobrze, czujesz się źle, bądź czujesz się zajebiście, to odpowiedziałeś źle. Bo nie spytałem, jak się czujesz, tylko co w tym momencie czujesz. To jest zdecydowana różnica. Bo tak naprawdę, gdy mówisz, czuję się dobrze, czuję się źle, czuję się zajebiście, to nie jest to kontakt z twoim wnętrzem. Brak jest wtedy całkowicie kontaktu, bo mówisz to opisowo, nie konfrontujesz się z tym wszystkim, co tam się w tobie tak naprawdę dzieje. To jest coś innego niż opis emocji. A te emocje są w naszym życiu bardzo ważne, są podstawą człowieczeństwa i podstawą tego, żeby wznosić swoją świadomość i wiedzieć tego, co nam się dzieje w środku. Dlatego zachęcam do tego, żeby kilka razy dziennie, zajmie to, nie wiem, 5, 10, może 15 sekund, zmonitorować swoje emocje. Zapytać sam siebie, co ja w tym momencie czuję. Bo w momencie, kiedy na przykład poczujemy stres, a wiemy, jak ten stres się objawia, że nie dość, że czujemy ten stres, to można zobaczyć, że na przykład mamy pewne napięcie mięśni, albo że czujemy jakiś dyskomfort w plecach. Może być różnie. Ale w momencie, kiedy im więcej tego obserwujemy, możemy sobie tym łatwiej z tym poradzić. Tak jest też przy wielu rodzajach medytacji, gdy siedzimy i czujemy pewne napięcie w danym miejscu, to wystarczy je obserwować i poczekać, aż ono minie. Tak jest też w tym momencie. Kiedy potrafimy obserwować ten stres czy napięcia, to po jakimś czasie będzie to wyglądać tak, że zobaczymy, oho, w tym momencie idzie stres, ale spoko, wiem co to jest, także potrafię to zniwelować. Jeżeli chodzi o radość, to możemy ją podnosić, że czuję radość i samym ciesząc się tym, że czujesz radość, możesz to jeszcze bardziej podnieść na level wyżej. Dlatego zachęcam w pełni do tego, żeby podnosić swoją świadomość, a żeby zmonitorować, to wystarczy przeglądnąć się. Na początek wystarczy poczuć to, co w tym momencie czuję. Jeżeli nie wiesz, to po prostu weź sobie tam jakąś listę emocji i zobacz, co w tym momencie możesz odczuwać. To powinna być w ogóle podstawa, jeżeli chodzi o jakąś edukację szkolną.
Z czasem to będzie dużo łatwiej. A żeby wam to dać wam przykład tego, jaką moc mają emocje, to był pewien japoński naukowiec, który zrobił eksperyment, a mianowicie były dwa pomieszczenia i dwa pojemniki z wodą. Do jednego pojemnika zaczął mówić: kocham cię, uwielbiam, jesteś najlepsza, a do drugiego pojemnika zaczął mówić: nienawidzę cię, gardzę tobą, jesteś najgorsza. Zwróćcie uwagę, jaka w ogóle energetyka idzie z tymi słowami. Kiedy mówię na przykład radość, szczęście, lubię cię. A mówię pogarda, nienawidzę cię, wyjdź stąd, odejdź. Czujecie w ogóle tą różnicę? No i wracając do eksperymentu, wziął tą wodę, zamroził, dał pod mikroskop i okazało się, że ta woda, do której mówi nienawidzę cię, jesteś najgorsza, okazało się, że miała jakieś takie dziwne, pokrzywione te płatki. A ta, do której mówi jesteś najlepsza, uwielbiam cię, miała piękne, równiusieńkie płatki. Coś na wzór tego, jak idziecie zimą i złapiecie sobie na rękawiczkę kawałek śniegu taki spadający z nieba. Widzicie jego piękny, równomierny wzór. Wyglądało bardzo podobnie. I biorąc pod uwagę to, że w 80% składamy się z wody, to zwróć uwagę, jak możesz oddziaływać na drugiego człowieka. Z jaką mocą. Usłyszałem też ostatnio, wręcz dostałem komentarz pod filmem, którego końcówka była, że a tak wygląda ten świat, nie da się nic z tym zrobić. Błąd. Bo jeżeli powiesz, że nie da się zrobić, to się nie da. Jeżeli powiesz, że da się zrobić, to się da. Dbając o swoje najbliższe otoczenie i podwórko, jeżeli jedna osoba powie, że da się zrobić, przekona jeszcze dwie, to już są trzy. Jeżeli te trzy przekonają jeszcze dwie, to ile to jest? I nagle rośnie i okazuje się, że ten świat może stać się lepszym miejscem. Jeżeli nie mamy wpływu na cały świat, to przynajmniej zajmijmy się naszym podwórkiem. I przekazujmy to później dalej. Tak? W ten sposób możemy budować to miejsce. Każdy chyba chce żyć w tym świecie, tak, żeby żyło nam się jak najlepiej. I trzeba się nastawiać tak, żeby wszystkim żyło się lepiej. Nam i innym. Oddziaływujmy na ludzi pozytywnymi emocjami. Dawajmy im pozytywne wzorce. Czy chcemy, żeby ten świat zszedł na psy? Czy chcemy, żeby ten świat był lepszym miejscem? I na koniec jeszcze jedno pytanie do ciebie. Co w tym momencie czujesz? Dzięki wielkie.